Hej, hej, dzień dobry, dzisiaj z wami jest Klan 200 i w dzisiejszym materiale nagrywamy, jak będziemy łowić na rzece Tyber w Fishing Planet, także zapraszam do oglądania. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że głównie będziemy polowali na suma, bo nigdy go w sumie w tej grze nie łowiłem. Chciałbym zobaczyć, jak to się łowi i jak duże one będą. Także zapraszam do dalszej części filmu. No i już w sumie rozłożyłem zestawy. Mam 3 wędki, 2 feedery i jeden spławik. Myślę, że będą dosyć duże ryby. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że będę tylko pokazywać, jak łowiłem rybę, jak złowiłem rybę, jak była rola, ponieważ całego materiału jest na godzinę 44, za chwilę jeszcze go będę montować, więc po prostu będę wam pokazywać tylko ryby. No i tutaj już nastąpiło duże branie na feeder. Zacząłem holować, hol nie był jakiś dużo, dużo trudny, ale no ryba się sprzeciwiała, ale nie było <clears throat> dużego oporu z jej strony. No i jak mogliście przed chwilą słyszeć, nastąpiło mega mocne branie, nie tylko na jednej wędce. Jak holowałem jedną wędkę, to zaczęła druga. Na drugiej wędce była ryba też i starałem się wyciągnąć obie ryby. No i zaczęło się coś dziać z Fishing Planet i zaczęło mi wyskakiwać coś po środku. O, właśnie teraz widzicie to w trakcie. Ogólnie to wszystko ok, ale no trochę dziwne to było. Tutaj złowiłem medalowego suma pospolitego 9 kg i 253 gramy, 107 cm. Dosyć duży okaz. No ale za chwilę zobaczycie, co się stało na jednej z wędek.
No i jak widzicie, ta na wędce, na spławiku. No i gdy już wyholowałem rybę ze spławika i wyciągnąłem wędkę feeder, tą drugą, co cały czas stała w wodzie, to zobaczyłem, że jest na niej sum. Zdziwiłem się, ponieważ powinien on ogólnie uciec z powodu zbyt luźnej żyłki. Ale wyciągam i patrzę, a tu medalowy sum pospolity 8 kg, 103 cm. No trochę się zdziwiłem, ale ciekawy przypadek. No i mamy kolejny hol, znowu też na feeder. W większości ryby siadały na feeder. No i zacząłem holować, no cóż więcej. No i teraz widzicie, jak złowiłem suma i później przegapiłem 3 brania na spławik i postanowiłem, że nie chce mi się łowić już na spławik i zdjąłem go i już nie łowiłem, ponieważ po prostu mi się nie chciało. Postanowiłem, że zdejmę wędki i przerzucę je jeszcze raz, ponieważ od dłuższego czasu nie było żadnego drgnięcia na dwóch feederach i po prostu postanowiłem, że zarzucę jeszcze raz je ponownie i dopiero od tamtego momentu nastąpiły kolejne brania. No i nastąpiła mega duża rola i od razu zacząłem holować, zacząłem, no i ryba dawała mega duży opór, sprzeciwiała się, ale co chwilę mi odpływała na 50, nawet 60, nie no 60 tam nie było, ale na 50 parę metrów mi odpływała, także było Dobra ryba. No i chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że holowałem ją 5 minut prawdziwego życia, także to jest dosyć dużo jak na tą grę, że tak powiem. No i był to medalowy pstrąg barbórkowy, no. Może nie duża ryba, ale trudno się łowi. No i nagle nastąpiła mocna rola na wędce na drugiej. Zacząłem zacinać i potem holować, ale ryba się mocno jakoś nie sprzeciwiała. Nie dawała jakiegoś dużego oporu. No nie wiem, no rola była mega dobra, ale nie było jakiejś dobrej ryby na haczyku. No i nastąpiło branie na wędkę. Rola była ogromna, no może nie tak ogromna, ale była duża. Zacząłem wyciągać. Ryba może jakoś mocno nie walczyła, ale była dosyć duża. Ale zaraz zobaczycie, co to był za okaz. Co to jest za okaz, czy co to był. Ponieważ walczył on może niezbyt dobrze, ale był to unikatowy pstrąg europejski 2700. Bardzo dobra ryba i bardzo trudno trafna. No i dokładnie po paru minutach nastąpiło kolejne branie na wędkę. Zaspałem trochę, no i podniosłem trochę później wędkę, ale i tak to nie zaszkodziło i złowiliśmy kolejną piękną rybę. A tą rybą był sum pospolity 4200. Może nie jakiś duży sum, no ale zawsze jest. I nastąpiło następne branie na tej samej wędce, na duże minogi. Zaraz po prostu zamienię, na każdą wędkę dam po prostu duże minogi, bo no nie wiem, no tutaj coś może być nawet na piątkę na tej wędce, bo tak trochę no jest to Nie wiem. To jest sum dosyć duży. Co to jest? Piątka, tak. No i nastąpiło kolejne branie, już teraz w nocy o 3:27 nastąpiło mega mocne branie. Zobaczymy, co to będzie za okaz. Tutaj przyspieszyłem trochę, bo walczyłem z nim dosyć długo. No i gdy wyciągnąłem go, zobaczyłem, że to było 10 kilo. Medalowy sum pospolity. Już nawet język mi się plącze. Ogromna ryba, 10 kilo. No i nastąpiło kolejne branie, ryba była mocna. Zacząłem ją holować. No i za chwilę zobaczycie, co to był za potwór. Jest już przy brzegu, wyciągnąłem go i był to medalowy sum pospolity 8600. 105 cm, ogromna ryba. Nie mam nic do powiedzenia. No i już miałem 65 kilo w siatce i już mi się po prostu nie chciało łowić. Nagrywałem od bardzo dawna, od godziny 10. Miałem 7200 w siatce. No i już postanowiłem, że już dalej nie będę łowić. Także w sumie na tym pięknym akcencie kończymy dzisiejszy odcinek. Postaram się robić więcej takiego kontentu. Nie wiem, czy mi się uda, bo jak wiecie, zaczęła się szkoła i tak dalej. A moje oceny zbytnio dobrze nie wróżą. Także hejo, hejo, papa.